Najgorsza tortura średniowiecza. Średniowiecze, epoka rycerzy i zamków, ale też straszliwych form karania. Wyobraź sobie, że jesteś winny, ale zamiast więzienia czeka cię mrożąca krew w żyłach tortura. Oto najgorsze z nich, metody stworzone, aby złamać nie tylko ciało, ale i duszę. Ta przerażająca maszyna miała formę zamykanej kapsuły z wewnętrznymi kolcami. Ofiary były powoli zgniatane, a ból przedłużony najczęściej na oczach publiki. Jednak czy wiesz, że wokół tej tortury krąży wiele mitów? Być może nigdy nie była używana tak, jak nam się wydaje. Ofiarę przywiązywano do drewnianego koła, a następnie miażdżono jej kości. Niektórych zostawiano żywych, aby ich cierpienie służyło jako przestroga. Tortura ta symbolizowała absolutne unicestwienie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Makabra, prawda? Ale to zaledwie jeden z wielu wynalazków. Te tortury nie były wyłącznie wymysłem sadystów, często miały podłoże religijne lub polityczne. Władcy chcieli odstraszyć, a Kościół oczyszczać. Jednak czy w imię zasad można było usprawiedliwić taką brutalność? To pytanie, które wciąż budzi kontrowersje. Czy chcesz zgłębić jeszcze więcej takich mrocznych tajemnic historii? Zostaw łapkę i subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych szokujących faktów, które zmienią twoje spojrzenie na przeszłość.